I co, mogę już te torby zabierać? Fiu, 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 ale się odwaliłaś, matka miodzio.
No, to jest pełne. Czekaj, czekaj, czekaj.
No weź pełny, bo mój jest chyba taki trochę pustawy.
Ja twój nowy kupiłam. O, ja, ja myślałam, że mam cały nowy, ale dobra. To chyba jest źle. I powiem ci tak.
No.
Nie mam ochoty się malować, bo będzie mi przyjemniej.
No to się nie maluj. No będzie ci przyjemniej, nie? <clears throat> Jasne. To jest super pomysł. Zawsze ci to powtarzam przecież.
No wiem, ale...
Ej, pani tu spojrzy, pani Basiu, o.
Ja taka...
Hmm.
Taka wiesz...
No co? No i to nie jest malowanie?
To jest krem.
Aha, dobra, okej.
A jeszcze miałam cię coś zapytać, ale to też poza...
Poza kamerą, rozumiem, rozumiem, nie możecie państwo tego wiedzieć.
Poza kamerą.
No to cóż, trudno.
Którym mam dzisiaj pachnieć?
<clears throat> A który mi się tak bardziej podoba? Ten różowy.
Te ci się podobają? Ale biorę mniejszy, wiesz?
No, bierz mniejszy zdecydowanie. Dobrze. To psiknij się tym po prostu, a tamten sobie weź, nie?
Ten biorę, bo jest mniejszy. Włosy też mam takie nieuczesane.
Mhm.
Którym się psiknąć?
Tym, co mi się podoba.
No, bo wszystkie ci się podobają.
Różowy z brokatem mówię, że mi się podoba.
Ale chyba czerwony tak samo.
Pokaż.
Nie wiem, czy tak poczujesz.
Ten, czerwony. Ale pachnie. Pięknie. Jej. Cudowne sobie wybrałaś ten zapach. Naprawdę.
Ale z ciekawości, jak będziemy...
No.
Yy, chciałam sprawdzić biały. Bo ktoś mi pisał o tym białym, że taki super i właśnie gdzieś...
Dobrze. Mhm.
O, nawet na lotnisku jak będziemy gdzieś to... To sobie sprawdzę.
No.
Jak to to pachnie? No, jak mnie kusi coś tutaj zrobić.
Co byś jeszcze chciała robić?
Może puder chociaż.
Puder. Dum, di, dum, dum. Czekaj, a ja tu mam w ogóle tych skarpetonów to odpowiednią ilość. Oprócz tej dzisiejszej mam jeszcze dwie pary. Będą mi potrzebne?
Czego?
Skarpety?
Przecież ty tego na plecach tam nie niesiesz.
Dobra, nie krzycz na mnie. Co ja ci zrobię?
Tutaj to jest jakiś taki odstojnik, nie wiem.
Nie, to jest po prostu takie miejsce, gdzie ym, wrzucam skarpety i później je tam paruję, no jak mam chwilę, albo dzieci to robią.
Czekaj. A, to się, to się nie malujesz.
No dobra, to się nie ma jednak. Tak minimalnie. Ale bez, bez tej, bez szpachli tej takiej, wiesz.
Dobrze.
<clears throat>
Dobrze.
Yy,
No.
nie, nic w sumie.
Nic?
Hmm.
To co, mam zejść na dół i już czekać na ciebie? Nie, czekaj, bo tutaj...
Jeszcze będę miała tu jedną.
Mhm. Jeden biznes. Dobra.
Ale już koniec.
A czekaj, tu są... Jest dziura w tych skarpetonkach. To chyba nie pojadą. Do. <laughs> Tu się czempionek jeden czai, drugi czempionek pięknie.
Ej, ta maska.
No. Jak?
Ta maska. Już chyba
Jaka maska?
się damy spokój, nie?
Yy, no, trzeba będzie pewnie tam zakupić, nie? A w jakim to stanie było?
No bo dobrym, bardzo dobrym.
Ale to mówisz o takiej...
No tej takiej dużej.
A. Dobra, to ja to jeszcze może zorganizuję.
No ja nie wiem, gdzie to się to no, zawsze to było w pralni na dole, nie wiem dlaczego. To musi być gdzieś w tych takich, wiesz, wyjazdowych naszych rzeczach.
Mhm. No, to ciekawe. Gdzie to może być?
To to ci włożę do...
Do plecaka jakiegoś.
Mam ochotę, ale jest za wielka ta, księ- ta książka.
Co? No też mam ochotę ją wziąć.
Weźmiemy sobie? Będziemy czytać na zmianę?
No ale to co? Ty jedno, ja drugie?
No.
No dobra.
Plecak mam od tego przecież. Bo y, na czytniku nie mam aktualnie wykupionej żadnej subskrypcji.
Mhm.
Ech, i nie mam z tych, co mam tak na dysku. To nie mam nic takiego, co by mnie interesowało chyba.
Mhm. No dobrze, to jest chyba dobry czas, żeby wziąć te książki.
No.
Tak? Tylko ta to powinna iść do walizki raczej, nie?
Tak? No ale ja może bym coś przeczytała po drodze.
No. Aha. A ona waży dużo?
No nie, no nawet nie jest taka bardzo ciężka.
No nawet nie.
Do plecaka wrzucę. Czy ty się martwisz o jej stan później, czy coś?
Tak, to też oczywiście, no chciałbym, żeby była w dobrym stanie.
To wiesz co?
Ale słuchaj, najważniejsze, żeby ją przeczytać. Tu, tu nie patrz na to. Dobra?
No.
No. A to te...
Dobra, bierzemy.
Poczekaj, to są słuchawki Klary?
Bo słuchawki Klary właśnie...
I co, one ruszyły w końcu, czy nie?
Nie, nie, nie mogłam ich połączyć z jej telefonem, ale u, u, u siebie nie próbowałam jeszcze. Nie wiem, <clears throat> czy będą działać.
Kurczę, bo, bo jej są, im są potrzebne te słuchawki.
Są, znaczy we, nie wiem, czy ich nie wezmę.
Ewidentnie. No.
Um,
Czego tam będziesz słuchała?
o, to to mi zaraz spadną, tak nie chcę.
Nie wiem, no.
Nie, nie będę w sumie. Miałam je wziąć z innego powodu, ale już nie problem.
Mm, mm, mm. Idziesz tu?
Już chwila. Moment.
No ja to tu w sumie chyba nic już nie muszę dobierać. No nie?
Nie, nie, pustawe te walizki.
No pustawe. No to będą lżejsze przynajmniej, tak?
No.
Bo nie ma jakiejś innej, mniejszej.
No są, jest jeszcze jedna tam mała.
Ja to bym się tutaj mały pewnie pakował.
No to chodź weźmiemy jedną dużą, jedną małą. I to, co tutaj jeszcze brakuje, to jeszcze tu dorzucę. Dalej jest luz w tej walizce.
Wiem. No chcemy tak robić, czy nie? Czy coś może nam się przyda? Dobra, weźmy to i tyle.
Tak?
Dwie takie same będą już. I no, i tyle. Także tak. Alright.
Dobrze.
No to pięknie.
Dobrze.
Tutaj jest jakiś kosz, no nie? W tej łazience? Jest. Aha. Dobrze. Też spoko. Film bez smarkania.
A!
No jak?
Tutaj miałam włożyć te
Dobra.
ładowarki.
Dobra, wkładaj. Okej. To na dole do samego końca niech się ładuje ten powerbank, nie?
To też wezmę. Dobra, jak skończysz, to...
Podjedziemy do mojej mamy jeszcze, bo trzeba wziąć z Rawki tą ładowarkę.
Dobrze.
To tutaj kończę, tak? Tak. To uszanowanko.